Kiedy iSing na stream? Ej, dawno nie było iSinga, może się coś pozmieniało. Sprawdzam iSinga.
Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie.
Maleńka pszczółka mieszka w nim.
O!
Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią Mają.
Ej, dobry głos ma.
Wszyscy Maję znają i kochają.
Uuu!
Mała przyjaciółka Maja.
I Maju.
Maju.
Wysoki głos, no, jak na mężczyznę. Wysoki. Duety. Czy są jakieś nowe? O, tego nie było. Kto to jest Ropel? Tego nie było.
Laj, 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 yeah. Laj, laj,
No nie było, nie było, nie było tego ostatnio.
laj, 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 yeah. La, laj, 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 yeah. La, laj, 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 yo.
Jestem tego pewny, w głębi duszy że gdzieś na szczycie wszyscy razem mimo świata, kocha i rani Gdzieś na szczycie wszyscy razem
O tym wiem, góry spotkamy się, który nas dzień w dzień. góry spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęła się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby nawzajem siebie wspierać. Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. O, aniele śmierci, proszę.
No właśnie mogę. Dobra, oprócz tego chyba nie było nic tu więcej. Chętnie skorzystam, dobry wokal męski, dziękuję za dedykację. Andrzej Jud. Prawie jak Andrzej Dud. 13 sierpnia, tego też nie słuchaliśmy.
Sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię odbiła.
O, jak ładnie. Ale malutki.
Kuchenne krzesło tronem twym ostrzygła cię, już nie ma sił i z gardła ci wydarła alleluja, alleluja.
Ładnie. Oj, to się boję. Nie, dobra, tego nie. O, to 30 maja, to już stare. To nie, ja szukam nowych. Z kiedy to? 12 sierpnia. 11 lipca. To słuchaliśmy już na pewno, jak to w czerwcu było.
Szczerze? Vaiana?
Ej, dobra, dlaczego to tak brzmi?
<clears throat> Dobra. A nie, ty zaczynasz.
Tak to się boję.
Patrzę w wodę i te fale na brzegu, odkąd sięgam pamięcią, nie wiem sama czemu tak. Żal mi, ale widać tak być musi. Nowy dzień mnie słońcem kusi, jak oprzeć się mam, no jak?
Każda z nowych dróg, każdy świeży ślad, każde ścieżki łuk wiodą znowu w świat, każdy z marzeń Tam, gdzie pragnę być.
Bardzo ładnie!
Gdzie się niebo i morze chcą zejść, coś woła.
Szczerze? Vaiana?
Dobra, co oni wszyscy na głośniku siedzą?
Na brzegu, odkąd sięgam pamięcią, nie wiem sama czemu tak. Żal mi, ale widzę, że tak
Nie mogę, nie mogę. Dobrze, tutaj to jest z kiedy? Maja, to nie, to na pewno nic nowego nie będzie. Tu ostatnie, czerwiec.
Dobry wieczór.
To też nie będzie. A to Czajka, to słuchaliśmy Czajkę. Lipcu, tego nie słuchaliśmy.
Gdzieś jest lecz.
Maleńka pszczółka mieszka w nim.
Banger.
Co wieści chce wśród owadów prym. Tę pszczółkę, którą to widzicie, sobie mają.
Banger. No, chyba mało duetów już jest po prostu. Marcu to też na pewno słuchaliśmy już. W duety. Dostałem w ogóle, widziałem zastraszenie dostałem, to widziałem akurat, bo mi na mailu przyszło. Dostałem zastraszenie od Maleńka Mała. To jest ta pani. Dostałem tak: witam, poproszę o subskrypcję, bo ja tobie już dałam. Pozdrawiam. Także czuję się lekko zastraszany, ale dam suba. Dałem suba, dałem suba. Nagrajmy coś? Nie, bo stary, już nie ma co nagrywać na tym iSingu. Ja już wszystko, co mogłem nagrać, to już nagrałem. Przysięgam, już icing, już nic tu nie ma, stary, do nagrywania. Już nie ma nic. Błękit. Dziś późno ja... A co to?
Dziś późno pójdę spać, gdy wszyscy będą w łóżkach.
Taking me higher, taking me out of control.
O!
Let's take it easy, let's make a brand new start. You are the lady, the lady of my Don't break my soul, don't break my heart. A magic touch, not far apart. Don't break my soul in paradise.
Ej, dobry jest!
Let's make the night just twice as nice.
Muszę kliknąć.
Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Potem zatańcz tylko dla mnie ciemną nocą. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Na tym balu tańczy król ze swą królową. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Potem zatańcz tylko.
Czemu nie w... A, bo reverb naturalny jest w kiblu. Tak, to dlatego. Jaki mik...
Każdy jak król pragnie nowej ziemi, choć świat już ma u swoich stóp. Dobrze nam tu.
Trochę się boję chyba iSing'a. To brzmi jak jakiś Rosji czy Niemiec, stary. <laughs> O, już nie, już nie, już nie, już nie, już nie, już nie.
Uśmiechem patrzysz, choć wiesz, że ja dla siebie mieć cię chcę. Lecz wiesz, ja śmieję się z
Nie znam tej piosenki.
Serdecznie Was witam w ten piękny poniedziałek. Życzę Wam miłego odbioru, a droga Małgosiu, dziękuję Ci za pomysł na to karaoke. Pozdrawia tu Was jedyny taki, niepowtarzalny, wręcz oryginalny DJ Darek. Od dziewczyny buzi chciałem, bo się strasznie zakochałem. Nie w sukience, nie w warkoczach, tylko w jej cudownych oczach. Daj mi buzi, mój aniele, przecież to jest tak niewiele. Taka słodycz jeden raz.
Co tu się kurwa dzieje? Maleńka mała polubiła. A bo to dlatego mi się, bo ja ją zasubskrybowałem i teraz mi się polubione jej mi się wszystkie wyświetlają. Ty normalna jesteś. Ona normalnie co chwila lajkuje 5 godzin. Co jest? Nic kurwa innego nie robi. 5 godzin. Przepraszam, 9 godzin temu to nie była jakaś 6 rano? Nie, to była co? 7. O, 7. Co jest z tym? Dobra, nie mogę jej subskrybować. On mi się wyświetla, to sorry. Anuluję suba, zabieram ci subskrybera, nie da rady.
Niestety, nie da rady. Trzeba idę okno zamknąć. Bo starsi ludzie wcześniej wstają? No tak. Jutro przyjdzie po ciebie? No nie wie o tym, no. Wysłałem jej klipa, co nie gadasz? Ale ona nie wie, czym jest Twitch, stary, o czym to mnie mówisz? Chwilę suba miała? No miała, nie powiedziała, że mam zachować tam suba. Starsi ludzie nie mają co robić na emeryturze? No to też chyba prawda jest trochę.